Hejka, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Karolina i witam was na kanale Karo Yt. Ej, patrzcie w ogóle już Pepco. Ej, może bym wzięła sobie taką miskę na przykład na jakieś cukierki. O, są te. Są rurki. Czekajcie, wyciągnę. Coś tego typu, tylko chyba to są takie plastikowe, a ja kupowałam takie bez takich wzorków i takie zakręcone. Kupowałam szklane. No, ale może ile to kosztuje? 6 zł. Kurczę. Nie no, może wezmę. Chyba biorę. Pepco, już dział świąteczny. O Jezu, jaki śliczny kubek. Boże. Święty, ale słodki. O, ten jest super. Moi drodzy. Ten jest ekstra. Ten. Więc jak chcecie kupić komuś na Mikołajki albo na urodziny, ja na przykład, moja ta Julka ma już w listopadzie urodziny, więc może bym jej... Ale z kubków to chyba jej nic nie kupię w sumie. Niestety. <laughs> Nie wiem, czy ona będzie z tego korzystać. Chyba nie. O, to są te. Są pewnie do zrobienia jakichś właśnie makijaży na Halloween. O, rogi, maski. Ej, może bym kupiła taką właśnie, żebym wystraszyła Julkę. 5 zł kosztuje. 5 zł kosztuje ta maska. Ta. To kurczę, może bym kupiła sobie, <laughs> żeby wystraszyć Julkę. Ej, kurczę, naprawdę superowe ceny, powiem szczerze. O, słodycze. Oczywiście. Nie no, bardzo fajnie, że tak tanio jest ogólnie. O kurde, Jezus Maria. Ale ekstra słoik. Ile on kosztuje? Jest 20 zł. Ej, no ekstra. Na jakieś pierniczki albo ten teges. O, mamy tutaj jeszcze termosy. Fajne, z takimi rogami. Na przykład na jakąś ciepłą herbatkę do pracy, albo jak ktoś nie pracuje, to o, można tak.
Ty, widziałaś?
Co? Co?
To się...
A no, słyszałam.
To grało.
No, grałam. Teraz jakoś nie... O! No, jak taka...
Grają za puszkę?
No, jak są kartki te grające.
Ty.
Ej, no, jak pozytywka.
To jest pozytywka.
To jest pozytywka.
<laughs> Ile kosztuje?
25 zł.
No bo No.
Puszka pozytywka.
Ej, patrz jakie fajne miseczki.
Miseczki właśnie miałam ci powiedzieć, no. Tylko że wiesz co, wiem, ale są z myszką Miki, tak jakby były z samymi tymi takimi choinkami, a one są takie bardziej dziecięce, wiesz, takie.
Jezu. 15 zł.
No z myszką Miki, nie.
Słodkie są w sumie. Patrz. Przecież to jest bajka ten, dzieciństwo, no nie? Ja się trochę wychowywałam na to.
Ale bardzo mi się podobają te słoiki, są świetne.
No. Na przykład moglibyśmy takie na pierniczki na przykład jak robimy.
Słoiki są super. Tak, na pierniczki to jest super, no. To jest ekstra.
Jak robimy właśnie pierniczki, to moglibyśmy tutaj dać, no nie? Bo to jest duży słój.
No, to są piękne.
O, albo ten. Patrz, taki klimatyczny, no nie?
No wiem, ale to już takie bardziej dziecięce.
No tak.
A takie może stać sobie na półce w kuchni.
O. No.
Wiem, tylko jest jeden problem. Ubijają się te góry.
No tak, no.
Wiesz, jak trącisz czymkolwiek, to się góra może ubić, no nie?
Jeszcze jak mamy Lunę.
No.
Luna, która zawaliła kiedyś sztuczne kwiatki z półki.
Ale te są bardzo ładne. Ale wiesz, co się zastanawiam? Bardzo mi się te koce podobają.
No.
Ten kolor jest świetny.
Tak, no.
Kurde, ten jest super.
Tutaj 40 zł, ale bardzo takie miękkie te koce w sumie. Bardzo fajne.
No, ten jest super.
Ten ma takie fajne futerko.
Znaczy te masz, bo taki masz i macie te.
Tak.
Tą kratkę.
Tak, to kratkę mamy, tak.
Te mamy.
Ja mam w szafie na górze.
No. Bo ty masz chyba w gwiazdki, nie, w kratkę też masz.
Nie, mam...
Tylko w taką drobną. Ale ta kratka tej nie mamy i to jest ładne.
No, tego nie mamy.
No, to jest ładne.
No.
To jest ładne.
Na przykład właśnie na Mikołajki komuś zrobi taki cieplutki prezent, na przykład patrz, kocyk i do tego kubeczek.
Tak. Tak. Tak.
O, jeszcze jest taki kubeczek. Ja nie widziałam takiego. To jest śliczny.
To jest ładne. Fajne. Tak. Weź ten, wiesz co zrób? Wyłącz teraz, bo...
Patrzcie, kochani. Świąteczne dekoracje już są, więc jak ktoś chce, to może już sobie praktycznie całą wyprawkę świąteczną, jak chodzi o dekoracje, kupić. Świetne. O! <laughs> To są hot dogi. Nie no, fajne. Ulela.
Idę, no. Idziesz? Mhm.
Słodkości, moi drodzy. O! Takie coś to ja bym Lucja kupiła w sumie. Na urodziny.
Ja idę tutaj do Kasia.
Słuchajcie, takie właśnie taki kubeczek ze słodyczkami. O, patrzcie, pingwinek. Nie no, mogłabym jej taki kupić w sumie na urodziny. Praktycznie nie wiem, co jej kupić. Więc no. O, takie jeszcze są. Nie wiem, czy by Julka była... O, albo takie coś bym jej mogła. Z prankami. Jako słodkości oczywiście, nie jako sam prezent, ale jako słodkości. Jezu Boże, jakie urocze, ten 12 zł, ale patrzcie, jakie urocze. Ej, nie no. Taki domek, jako ozdoba, to mogłabym. O, 79, co to? Nie no. Takie jako na przykład na regał. Albo do salonu. O! Mała kula śnieżna.
Takie coś to mogłabym... O nie, no Julce taką kulę śnieżną na przykład. Mogłabym <laughs> kupić. Jezu, patrzcie. Jaka kolekcja w ogóle. Ej, ja bym sobie taką miseczkę kupiła. Bo jest jeszcze... O, jest czarna. Jest czarna jeszcze. Też 4 zł, 95 zł, więc 5 zł. Kupiłabym sobie, kurczę, taką małą miseczkę właśnie na jakieś drobne rzeczy na przykład, no nie? To w sumie kupiłabym sobie. O, na jakiś barszczyk na przykład wigilijny albo coś. Talerzyki. Nie no, idę pokazać mamie ten dział. Ej, kurczę, patrzcie, można sobie samemu stworzyć te właśnie takie domki, co wam przed chwilą pokazywałam. Tutaj macie całą praktycznie za 8 zł. Przychodzą po prostu ludzie i sobie robią. Tutaj macie cały zestaw praktycznie. Autko z choinką, Mikołaj, latarnie, choinki i tutaj też są takie ala choinki. A to przeróżne macie tutaj właśnie zestawy. Bo tutaj macie taki inny zestaw. Tutaj macie same figurki za 4 zł. No, kurczę. I sobie na przykład wybieracie. O, tutaj jeszcze inne. Tutaj tak samo. Kurczę, świetne. Boże święty. Dla fanów jesieni taka wiewiórka. To jeszcze jest taka, która zakrywa sobie oczka. O Jezus Maria, jakie to jest urocze. Albo to. Boże, nie no. O, jeszcze jest takie. Tutaj macie taki zestaw. Serwetki macie, bombki macie. Patrzcie. Kurczę. Jezu, a i ta mi się bardzo podoba. Ta mi się bardzo właśnie podoba. Macie tu przeróżne. O kurczę. Wiewiórka. Tutaj macie żarówkę LED. O. Ej, patrzcie. Takie zabawki dla psa. Taka rybka na przykład. O Jezus Maria, taka świnka. Boże święty, jaka słodka. Kupiłabym dla Lilki, ale niestety ona takimi dużymi zabawkami się nie bawi. Ona preferuje bardzo małe takie zabawki, takie... O Boże święty. No niestety już mam stare psy niestety, więc one tak już takimi zabawkami to się nie bawią. O, ale to są jakieś patyczki, przysmaweczki, przekąska taka.
O, pamiętam właśnie, że kiedyś z podobnej firmy dawaliśmy naszym psom właśnie takie coś tego typu właśnie. Siemano, ogłaszam, że wróciłam. Co kupiłam? A więc... Ups. <laughs> Okej, to może to przesunę. Dobra, co kupiłam? No to oczywiście nie mogłam sobie odpuścić tych słomek. One kosztowały 6 zł kosztowały ogólnie. Tutaj jest taka jedna taka... Fajnie, że one są po pierwsze plastikowe, po drugie zakręcone, bo to też inaczej. I po trzecie, no, te właśnie te takie przyczepki do nich. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Mamy takiego czarnego kotka tutaj. Tutaj mamy nietoperza, czyli cała czarna rurka i tutaj taki czarny nietoperz. Mamy tutaj dynię, tadam, w takim kolorze. I kociołek w kolorze fioletowym. Takie cztery właśnie plastikowe słomki. No wiecie, no pomyślałam sobie, kurczę, za 6 zł no to biorę, no nie? <laughs> No, co jeszcze kupiłam? A, na lumpach jeszcze kupiłam taką przesuperową torebkę. Patrzcie, jaki czadzior. Nie no, śliczna jest naprawdę, patrzcie, jaka śliczna. Była jeszcze w kolorze takim a la beige, ale sobie pomyślałam, że czarna po prostu, no jest taka, wiecie, no, uniwersalna. O. Tutaj idealnie nareszcie mieści się w jakiejś torebce mój portfel z Victoria's Secret. O, proszę bardzo. Mieści się idealnie. Tutaj z tyłu mam jeszcze taką kieszonkę jeszcze. Tutaj mam jeszcze, o. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z takim, są takie mniejsze, ale są takie, w takim stylu właśnie, z takim guziczkiem tutaj, w takim stylu jako jakby taka koperta, ale mniejsze. Takie etui właśnie na AirPodsy są i sobie pomyślałam, że tutaj będę dawała AirPodsy. I tutaj jest ogólnie, czekajcie, wyjmę to. To jest nówka sztuka, kupiłam ją na lumpach z metką jeszcze, więc super. Ma dużo miejsca, więc myślę, że nie tylko AirPodsy się tam zmieszczą, ale jakiś, nie wiem, mini krem do rąk, nie wiem, błyszczyk albo pomadka. No, takie ogólnie pierdółki. Więc bardzo się cieszę z zakupu tej torebki. Paski ma w takim kolorze. Nie no, bardzo śliczna jest ta torebka, naprawdę powiem wam szczerze, że moja mama po prostu mówi ciągle, że bardzo super, świetnie i w ogóle. Bo wiecie, ja na przykład na korki idę, nie wiem, albo tak jak dzisiaj, że pojechałam z moją mamą na lumpy, na zakupy i w ogóle. No, albo właśnie, nie wiem, na teatr i po prostu potrzebuję spakować telefon i na przykład portfel. No, więc torebka idealna ogólnie. No. Bardzo fajna, naprawdę bardzo się cieszę, że ją upolowałam <laughs> na lumpach. Dzisiaj w ogóle była nowa dostawa, więc jakby bardzo fajnie w sumie, bo kiedyś byliśmy we środę z mamą w lumpach i jakby, no i było wszystko wyprzedane, no nie? Ale my też tam nie byliśmy, chyba my byliśmy Nie byliśmy tak wcześnie jak dzisiaj, bo ja wstałam o 7, mama mnie obudziła i pojechaliśmy tak o 8:20. Zawieźliśmy mojego dziadka, w sensie podwieźliśmy mojego dziadka tam gdzieś. Później też go podwieźliśmy gdzieś tam. A Julkę no podrzuciliśmy do szkoły. Więc no i ten, no. Patrzcie, co kupiłam jeszcze sobie w Rossmannie. Nie no, super się cieszę z tego. Jest ogólnie przeceniona chyba. Więc bardzo wam polecam. Jakby ktoś nie wiedział, że jest przeceniona. No, bardzo fajna, bardzo się cieszę. Właśnie bardzo dawno jej nie kupowałam, więc pomyślałam sobie, a dobra, kupię, bo mi się praktycznie już kończy ta migiełka ze Sol de Janeiro, więc też żebym miała jakiś taki perfum, migiełkę, żebym miała też jakąś. A z Guessa to jest właśnie ta moja ulubiona. No. Kiedyś ją w zeszłym roku kupiłam mojej siostrze, nie Julce, tylko drugiej siostrze. Czekajcie, bo ja pójdę jeszcze po moje t-shirty, bo byłam na lumpach, no i kupiłam tam sobie oczywiście koszulki. Okej. Kupiłam sobie 3 koszulki. Naprawdę jestem z nich bardzo zadowolona. Wiecie, już topów sobie nie <laughs> kupuję, bo teraz będzie... A żebym miała na przykład na zajęcia, na korki w ogóle i żebym tak ogólnie miała po domu jakieś koszulki. Żeby było mi tak, wiecie, no. Pierwsza koszulka prezentuje się tak, zwykła czarna, tylko że ma taki nadruk. Powiem wam szczerze, że bardzo fajna, powiem. O, taki ma. I słuchajcie, to jest rozmiar... Aha, nie ma rozmiaru, <laughs> okej. Ale nie, no spoko jest ogólnie. Będzie fajna, taka zwykła czarna, więc będzie pasować mi nawet do liliowych dresów. Kolejna koszulka, już w innym kolorze, nie czarna. Tylko, czekajcie, o. To jest z Zary. Tak, z Zary. Upolowałam. Ja to jednak mam oko. <laughs> Z Zary. Taka koszuleczka, bardzo fajny materiał, no bo w końcu jak to Zara, no to fajny materiał. Minimalistyczna, ale ja bardzo lubię takie, że minimalistyczna, no po prostu, że jest kolor i w ogóle bez żadnych nadruków. Bardzo fajnie. No. Jest w takim kolorze. Niestety do liliowych dresów nie będzie mi pasować, ale myślę, no ogólnie do reszty spodni, na przykład jakiś, nie wiem, czarnych jakichś spodni, właśnie jak spadochroniarskie mam i tak dalej, to będzie pasować idealnie. Więc sobie kupiłam taką koszuleczkę i to jest rozmiar M. Więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tych ciuchów. Jestem mile zaskoczona, że udało mi się znaleźć coś z Zary. <laughs> Ale bardzo się cieszę. Kolejna koszulka również czarna i tutaj ma właśnie taki pasek czerwony i tutaj ma taki mały nadruczek.
No, tak to się prezentuje. Zanim ja założę te t-shirty, to oczywiście do prania dam. Więc spokojnie ja nie zakładam od razu tych t-shirtów. I to jest rozmiar S. No właśnie mi tak wyglądało na S. Więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę serio z tych ciuchów, że po prostu wreszcie będę miała jakieś nowe t-shirty. Więc bardzo fajnie. Dobra. Więc chyba żegnam się w dzisiejszym vlogu. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich filmów, no to zostawiajcie tak. Nie wiem, ile możecie zostawić łapek w górę. Jak najwięcej. O! Jak najwięcej. I możliwe, że pojawi się kolejny taki odcinek na moim kanale, więc buziaczki dla Was i widzimy się w następnych filmach.